Len, nasz polski jedwab. Polskie dzianiny są w awangardzie światowych tekstyliów. Na ich jakość wpływa każdy etap procesu, razem z przechowywaniem i transportem. Operatorzy kroniki odwiedzają wzorcowy zakład w Warszawie.
Witam. Czekałem 30 lat na to, żeby Państwa tutaj zaprosić do mojego królestwa. Z tą gospodarską wizytą czuję się zaszczycony, że mogę Was przyjąć w moich skromnych progach. Drodzy, warszawski oddział polskich tekstyliów numerem 1 w Polsce. Dziś w zakładzie wyjątkowy dzień. Partia wyznaczyła mnie, abym wyróżnił najlepszego tekstylnika lub panią tekstylnik. Ta nasza krawcowa to porządna dziewczyna, taka obrotna i dokładna.
No ja się po kawalerach nie rozglądam, tak? Na zaloty szefa też nie reaguję, zwykle. No. Ale dla nagrody.
Ważne miejsce w naszym zakładzie wyładunku i rozładunku. A to Staszek, nasz nowy, prężnie działający magazynier. Staszek szybki jest. Szybko pracuje i zawsze rozwiąże nasze zakładowe problemy.
Stanisław Pawlak jestem. A czy od kiedy pracuję? O, już ponad miesiąc pracuję w tym zakładzie pracy. I czy mam szansę na jakieś nagrody? Nie wiem. Prawdopodobnie chyba nie. Ale tak jak patrzę tutaj na tych robotników, pracowników i innych, to...
No, po raz kolejny patrzysz w złą stronę.
No jak patrzę w złą stronę, jak mówię do kamery, żeby mówić, to ja mówię do kamery.
Dlaczego kolega myśli, że dostanie nagrodę tekstylnika?
Ja to w sumie nawet tu nie pracuję, tylko ja gazety sprzedaję.
Nikt cię nie widział. Na pewno?
No.
Dobrze. Masz to, co prosiłem?
Tak, od tego.
Trzymaj. Sprawdzę jeszcze.
Dobra.
No dobra.
Ten młody to przysługę mi wisiał. No a przysługa to jest nagroda, dla mnie nagroda. Kiełbasa krakowska najlepsza, spod lady. No toż to dla dyrektora było.
Moja godność, Lech Podlaski. A koledzy to mówią na mnie Leszek Podlaski, magnes na laski. <laughs> We firmie to już pracuję... O, to na zimę to będzie 25 lat już. No. A wcześniej to w USA pracowałem. No. Urząd Skarbowy, oddział Aleksandrów. No. Co lubię w pracy najbardziej? Ludzi. Ludzi, którzy pracują. No. Mamusia to zawsze mówiła, kto nie pracuje, ten nie je. No. <laughs> To ja pracuję. Jak szefa nie ma, to od razu wchodzę do gry. No. <laughs> Jak to się mówi. Halina super dziewczyna. Najlepsza pracownica w całym zakładzie. No. Sam doglądam. Tylko że tego nagrody to ja uważam, że ona nie powinna dostać nagrody. No. Ona tylko 100% normy wyrabia. No.
Helena!
Halina.
Halina! Fajna kiecka. Z Peweksu?
Jak działa ta nowa maszyna?
Ręcznie zwijamy.
No ale to jak ona działa?
A to nie działa.
Wszystko działa. Tylko Stasiu nowy jest i jeszcze wszystkiego nie rozumie.
Halinka!
Nie.
Jak nie, to nie.
No pewnie, że podlewa paprotkę, no. <laughs> Ale to nie dla mnie. Ja jestem florysta, ale nie w miejscu pracy, no. To dla pana dyrektora.
Lechu szykuje dla mnie paprotkę.
Jak powiedział? A. No ja wolę Lech, ale <laughs> dla pana dyrektora to może być Lechu. <laughs> Lechu, Lechu, warty grzechu. <laughs>
Muszę podjąć decyzję. To był naprawdę trudny dzień. Jak widać, zbliża się ku końcowi, ale kto dostanie nagrodę?
Wiedzcie, że decyzja będzie sprawiedliwa, no bo ten, kto dostanie, to naprawdę na nią <laughs> zasłuży.
Jak co roku nagroda trafiła w dobre ręce, jak ja to mówię. <laughs> A ja spróbuję za rok.
I właśnie dlatego nie warto się starać.
Ja to się w ogóle tym nie przejąłem. Dyrektor dostał nagrodę, tak miało być. Tylko kiełbasy szkoda.
No, pamiętajcie, nadzieja umiera ostatnia. No chyba że pan dyrektor ją wyprzedzi. <laughs> Ale
My już opuszczamy zakład, ale załoga niezłomnie trwa na posterunku polskiego przemysłu tekstylnego. Dają z siebie wszystko, bo wiedzą, że trzeba i warto.